Kamińska Beata. Oddaję Ci się, Maryjo. Oddaję Ci, Maryjo, pierwszy dech z rana, każdą dobrą myśl, która zrodzi owoce, a tę, co nie będzie przez Ciebie popierana, odplewię, by nie wkradała się ni w dni, ni w noce. Oddaję Ci, Maryjo, każdą łzę w koraliku. Ty wiesz, jak ją osuszyć i zmienić w uśmiech. Wymawiam dziennie miłych Ci słów bez liku. Z radością medytuję, aż często tracę oddech. Oddaję Ci, Maryjo, moje marne losy. Wiem, że nie pozwolisz mi na zatracenie. Zaplatasz me troski i szczęście w złote kłosy. Szanuję i doceniam Twoje poświęcenie. Oddaję Ci, Maryjo, moje podziękowania na kolanach i z wielką pokorą. Niech wieczne będą me miłowania, a Ty ulecz zawsze duszę chorą.